Typowe zabawki, klocki, lalki czy samochody zniknęły z sal przedszkola miejskiego nr 2 w Łukowie. W zamian dzieci pod opieką pań samodzielnie wykonywały rzeczy do zabawy, wykorzystując do tego m.in. gazety, kartony i butelki.
W naszym przedszkolu realizujemy sobie taki projekt Tydzień bez zabawek. Jak łatwo zauważyć, nie ma dywanów, nie ma takich zwykłych, normalnych zabawek. Dzieci bawią się tym, co sobie same stworzą, co sobie same zrobią. Oczywiście pod kierunkiem pań nauczycielek, bo to nie jest takie proste i oczywiste. I ta zabawa wygląda inaczej w grupach najmłodszych, a inaczej w grupach starszych, tak? Ale jest pełna swoboda, kreatywność i nas to bardzo cieszy. Jest to duże wyzwanie dla nas, bo to coś jest nowego i takiego właśnie nieoczekiwanego. Wielość tych produktów, tych materiałów, oczywiście panie nauczycielki, ale też dzięki pomocy współpracy tutaj rodziców, no bo nie byłybyśmy w stanie same sobie tego zorganizować, a że współpraca jest świetna, więc mamy na czym cały tydzień pracować. To są nie tylko działania proekologiczne, ale także takie typowo przedszkolne, czyli nauka przez zabawę, bo dzieci bawiąc się poznają świat wszystkimi tymi zmysłami. I tutaj realizujemy wszystkie zagadnienia podstawy programowej przedszkolnej, bo dzieci ważą, mierzą, porównują, a przede wszystkim to, co najbardziej chyba lubię, zwracam uwagę, współpracują, bo chcąc, nie chcąc uczą się, że przez tą współpracę to można lepiej i fajniej, prawda, i szybciej. I to jest takie chyba nasze najważniejsze założenie. Z tego jest radość i z tego są naprawdę bardzo fajne wytwory. No i przy okazji też wspólnie sprzątają. Więc bardzo, uważam, że bardzo, bardzo fajne działanie. Ale chcę też podkreślić, że to nie jest pomysł mój czy moich pań nauczycielek, tylko to jest zaczerpnięty pomysł z Forum Wychowania Bliżej Przedszkola. I tam była pani Agnieszka Czegli, która o tym powiedziała pierwszy raz chyba z 9 lat temu. I pamiętam, że to po prostu był taki błysk, że ja też tak chcę u siebie. A że nadarzyła się taka okoliczność, że mogę to robić, więc nie robię to w swojej grupie, tylko w całym przedszkolu.
Co na to wszystko przedszkolaki?
Robimy różne zwierzątka, robimy różne rzeczy
Z czego?
z ekologicznych rzeczy,
Czyli?
czyli ze śmieci. Ja zrobiłem statek i taką rurkę. Taką.
Fajnie jest bez zabawek w przedszkolu?
Tak. Robimy zabawki z kartonu, a ja pomalowałam folię farbami.
A w domu też się tak zaczęłaś bawić?
Tak.
Czy jest możliwa nauka przez zabawę bez wykorzystywania współczesnych zabawek?
No pewnie, że jest. Te nasze zabawki tak naprawdę, takie te współczesne zabawki, one się nazywają edukacyjne, one mają walor edukacyjny, natomiast no nie dają takiej swobody, możliwości takiej jakby własnej kreatywności, prawda? A to, co dziecko samo zrobi, doświadczy i będzie miało, tutaj jest przyczyna, tutaj jest skutek. To, co samo zdziała, to jest największą nauką.
Ja na przykład też chciałabym i dążę do tego, żeby były tak u nas w tym przedszkolu kuchnia błotna, tam gdzie dziecko może się bawić, dotykać tych naturalnych takich wszystkich składników. I to jest najlepszym, najfajniejszym doświadczeniem. Przecież my w naszym dzieciństwie nie miałyśmy takiego dostępu. I no, bawiłyśmy się tym, co mamy pod ręką i bawiliśmy się właśnie bardzo zespołowo, prawda? A teraz tego nie ma. I takie próby właśnie pokazania tym dzieciom, że można się bawić tym, co jest na przykład niby tylko jednorazowe, a to nie jest jednorazowe, można być wielokrotnego użycia i że z tego może powstać coś bardzo fajnego, a nie tylko wyrzucić do kosza, no to jest chyba największą taką nauką, prawda? Bo i na przyszłość, i teraz.